Siemaneczko, ziomeczki. Witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie w pierwszym odcinku na moim kanale. Ja jestem FoRskiLLeR, a to pierwszy odcinek na moim kanale. Dzisiaj gramy w Case Simulator, to jest Case Opening. I dzisiaj na początek otworzymy 25 skrzynek, więc zaczynam. Mam nadzieję, że coś dropnie. Coś fajnego dropnie, kosa lub fioletowy skin, albo nawet czerwony. O, fajnie, no jak na początek fioletowy skin. Tylko nie wiem, czemu mi się teraz tak zacina. No widzicie, tak mi się zacina, a jak przed chwilą otwierałem skrzynki, to mi się wcale tak nie zacinało. Więc za te lagi bardzo przepraszam. No i Crimson Web, szkoda. Więc lecimy z następną skrzynią. Mam nadzieję, że teraz coś dropnie. No szkoda, że mi się to tak laguje ten telefon, no. No znowu Crimson Web. No dobra, teraz coś musi być. O kurde, no fioletowy przeleciał. Teraz musi coś dropnąć, coś fajnego. Panther. Szkoda. Już szósta skrzynia, teraz otwieramy szóstą skrzynię. Mam nadzieję, że teraz coś dropnie. No nareszcie. Chyba drugi fioletowy skin w tym odcinku. I to są, słuchajcie, moje skiny, które udało mi się zarobić. No znowu Crimson Web. Teraz będzie kosa. Ma być kosa. No czemu kosa przeleciała, kurde, no. Może ten fioletowy. Nie, szkoda. Fajnie by było, jakby nam dropnął. Wiecie, to se skasuję. Dobra. No czemu takie fajne rzeczy przelatują, no. No, reklama znowu, no przepraszam za to.
Ach, no Copper Galaxy przeleciał. Szkoda. No to lecimy z następną skrzynią. Teraz musi coś fajnego dropnąć. Jak zwykle gówno mi dropi. Teraz coś dropnie, na pewno, no musi. No, jest, fajnie, fioletowy skin, więc dobrze. Wiedziałem, że będzie niebieskie. Kosa, czy wy to widzieliście, jak kosa była blisko? Kurde. No, z Blue Fishware. No dobra, teraz musi to być, no. Spełni się moje marzenie, ma być kosa. Zarąbista kosa. Jeszcze trochę skrzynek i koniec openingu. No, fajnie, tylko szkoda, że ta Wiktoria na mnie nie wpadła. Ten czerwony. No dobra, o, znowu czerwony przeleciał, ale dobrze. Blue Fishware. Szkoda. 19. skrzynia już otwarta. No kosa przeleciała, no ziomeczki, no. No znowu ten niebieski. Jeszcze 5 skrzyń zostało mi do otwarcia i koniec openingu. Mam nadzieję, że coś jeszcze dropnie przez te 5 skrzyń. No dobra, nic. No, sorry, słuchajcie, przepraszamy ziomeczki za to, to była reklama i przypadkowo klikłem. Przepraszam. O, kosa przeleciała, kurde. Christmas. O, fajny fioletowy skin. I otwieramy 23. skrzynię. No kurde, no znowu dziadostwo. I jeszcze dwie skrzynie. Może coś wpadnie, no nie wiem, może mi się poszczęści.
No fajnie, fajnie, dobrze. Kolejny fioletowy. I ostatnia skrzynia w dzisiejszym odcinku. Gaben, proszę cię, żebyś mi dał coś fajnego. Kosa musi być. Kosa przeleciała, no. Jakie gówno. I gówno będzie. Wiedziałem. Więc dobra, ziomeczki, to jeszcze nie koniec. Teraz zrobimy sobie kontrakt. Tylko nie wiem, czy mi skinów starczy. Dobra. O, fajnie, fajnie, dobra. I to są moje wszystkie bronie. Miałem więcej, mam jednego Star Treka, więc i bardzo serdecznie wam dziękuję za obejrzenie odcinku. Więc łapkujcie, komentujcie. Dzisiaj tak początkowo 25 skrzynek. Więc trzymajcie się. Zapraszam też do moich kolegów, no, którzy nagrywają i w ogóle. Więc dzięki za oglądanie i trzymajcie się.